Witam moje drogie strzelce na kanale. Cieszę się, że jesteście. Robimy czytanie na nowy tydzień, 12 do 18 stycznia. Piszcie, co rezonuje z Wami. Wiadomo, że nie wszystko będzie dla Was też pisane. Że zobaczmy, co tam u strzelców słychać, na co muszą uważać w tym tygodniu. Co słychać w pracy, finanse, miłość, rodzina, przyjaciele i zdrowie. Jakieś dobre wieści Was czekają w każdym bądź razie. No tak. Dowiecie się o czymś dobrym, jakiejś stabilizacji. Na co musicie uważać? Musicie uważać. Okej. Dobra, zobaczmy, co Was czeka w czytaniu. Co Was czeka w pracy? W pracy. Jeżeli ktoś miał jakieś konflikty w pracy, to one odejdą. One odejdą. Znajdziecie sobie spokój i harmonię, albo znajdziecie nową pracę, z której będziecie zadowoleni, albo po prostu <clears throat> rozwiążecie konflikt, który teraz gdzieś tam wystąpił. Jeżeli chodzi o finanse, widzę, że macie nadzieję na nowy początek z finansami. Myślę, że możecie mieć dobrą nadzieję. To jest chyba właśnie te dobre wieści, które dostaniecie w tym tygodniu. Mogą one się tam troszeczkę przeciągnąć, wiadomo, w czasie, natomiast finanse będą zgodnie z waszymi oczekiwaniami, będą lepsze. Jeżeli chodzi o sprawy związkowe, możecie poznać nową osobę, jeżeli to są osoby samotne. Możecie poznać kogoś fajnego do związku. Będzie to dla Was owocny związek. Będziecie zadowoleni, będziecie szczęśliwi. Moi strzelcy. Jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, przyjaciele, gdzieś tu będą jakieś odwiedziny, ktoś przyjedzie, jakaś osoba starsza, może gdzieś tu trochę namieszać lub Wam dopomóc. Nie, raczej namiesza. Więc no, z dystansem, bo czemu by nie? Jak zwykle. Znajdziecie gdzieś tam jakieś porozumienie lub rozwiązanie tej sytuacji. Jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, To jeżeli chodzi o osoby rozwiedzione lub samotne w rodzinie, myślę, że powinny uważać mężczyzna, na pewno jakiś mężczyzna powinien uważać w rodzinie. <clears throat> Może zalecana wizyta by była u jakiegoś lekarza, u jakiegoś specjalisty, może badania jakieś, żeby zrobił. Ale to się dobrze, dobrze tutaj rozwiąże. Także moje drogie szczelce, wszystkiego dobrego.